Wprawdzie pogoda bywa ostatnio w słoneczno-deszczową kratkę, wciąż jednak bardziej przypomina letnią niż jesienną. Mimo to kalendarz ma swoje prawa i prędzej czy później w spółdzielczych budynkach zacznie być ich mieszkańcom trochę zbyt zimno, a za uczuciem chłodu, jak wiadomo, żaden lokator nie przepada.
Już mieliśmy parę telefonów wcześniej, czy ten sezon się nie opóźni grzewczy, no bo jednak tak w budynkach się to szybko wychładza i, i już jest zimno.
Takie sygnały to najlepsze potwierdzenie nadchodzącej zmiany pory roku, ale i bez nich pracownicy S M L W mają tego świadomość. Dlatego jak co roku przypominają mieszkańcom o konieczności zaniechania prac remontowych związanych z instalacją grzewczą. Czas na ich dokonywanie szybko i nieubłaganie się kończy.
Wstrzymaliśmy już wydawanie zezwoleń na remonty dotyczące instalacji centralnego ogrzewania, czy to przenoszenie grzejników, wymiana grzejników, usuwanie grzejników. Z tego względu, że no jak wiadomo, zbliża się okres zimowy. Będziemy uruchamiać powoli i przygotowywać budynki do sezonu grzewczego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Na wszelki wypadek pracownicy administracji poszczególnych osiedli postarają się, aby żaden lokator o finiszowaniu z remontami nie zapomniał. Kiedy bowiem legionowski P E C wpuści już do kaloryferów gorącą wodę, blokowa instalacja musi być na to gotowa.
Pojawią się ogłoszenia dotyczące lokali na ostatnich piętrach a propos zaworów, które mają w mieszkaniach. Więc prośba, żeby już po prostu, jeżeli ktoś planuje remont budowlany, to jak najbardziej, ale jeżeli on jest związany z wymianą grzejników, tak jak powiedziałam wcześniej, z centralnym ogrzewaniem, to niestety musi poczekać do zakończenia sezonu grzewczego.
Inne remonty, jako się rzekło, prowadzić można nadal, zgodnie z przepisami oraz dobrym zwyczajem, powiadamiając o nich jednak administrację osiedla.